Reżim Kima pręży muskuły. Mówią o nowej broni. Korea Północna testuje broń nowego typu. Korea Północna poinformowała o kolejnej próbie, testowano rakietę Ziemia-Powietrze. Pocisk nowego typu wystrzelono w czwartek z terytorium KRLD, podała dzień później koreańska Centralna Agencja Prasowa. Była to czwarta próba z udziałem pocisków balistycznych przeprowadzona w Korei Północnej we wrześniu. Test miał za zadanie potwierdzić praktyczne wykorzystanie wyrzutni rakietowej oraz urządzeń radiolokacyjnych, a także sprawdzić zasługujące na podziw bojowe parametry pocisku, podała państwowa północno-koreańska rozgłośnia radiowa Głos Korei. W komentarzu zaznaczono, że przeznaczony do zwalczania celów powietrznych, w szczególności samolotów, północno-koreański rakietowy pocisk Ziemia-Powietrze został opracowany przez inżynierów z Akademii Wojskowej KRLD. Posiadają pociski hipersoniczne. To kolejny już test przeprowadzony przez Siły Zbrojne Korei Północnej w ostatnich dniach. W środę Pjongjang poinformował, że wystrzelona we wtorek w kierunku Morza Japońskiego rakieta była testowanym obecnie przez armię KRLD pociskiem hipersonicznym nowego typu, który osiąga prędkość pięćkrotnie wyższą od dźwięku. Jeśli by Korea Północna rzeczywiście miała dostęp do pocisków hipersonicznych, oznaczałoby to wielki krok w zakresie jej możliwości wojskowych, zauważa AFP. Trwa weryfikacja informacji o próbie z udziałem takiej rakiety przez wywiady wojskowe zainteresowanych państw. Stany Zjednoczone, Francja i Wielka Brytania, nie czekając na potwierdzenie, złożyły wniosek o natychmiastowe zwołanie Rady Bezpieczeństwa ONZ poświęcony ostatnim próbom balistycznym w Korei Północnej, pisze francuska agencja. Czwarty test w miesiącu. Czwartkowa próba to już czwarty w tym miesiącu test broni balistycznej, przeprowadzony przez północno-koreański reżim. 11 i 12 września Pjongjang testował pociski manewrujące dalekiego zasięgu, które przeleciały 1500 km. 26 września Korea Północna przeprowadziła z kolei test dwóch pocisków krótkiego zasięgu, które wystrzelone zostały z platformy kolejowej i po przebyciu 800 km wpadły do wód japońskiej strefy ekonomicznej. Władze KRLD twierdzą, że były to pociski hipersoniczne. Mimo międzynarodowych sankcji nałożonych przez Radę Bezpieczeństwa, Korea Północna pod przywództwem Kim Jong-una znacznie zwiększyła swoje zdolności wojskowe. Pjongjang przeprowadził m.in. kilka prób jądrowych i pomyślnie przetestował rakiety balistyczne zdolne do dotarcia do Stanów Zjednoczonych.